Ty wiesz, co się dzieje. Ignorowanie przestało być możliwe. Kłamstwa mają swoją cenę i on jest gotów ją zapłacić. Znasz te sygnały, niespełnione obietnice, szepty przez telefon, ukryte spotkania. To nie jest przypadek, to jest schemat. On kłamie. Ty odkrywasz prawdę. On się usprawiedliwia. Ty starasz się zrozumieć, a kiedy potrzebujesz jasności, on znika. Prawda jest prosta. Kłamstwo nigdy nie pozostaje ukryte na zawsze. Co zostało zbudowane na nieuczciwości, zaczyna się rozpadać. I teraz konsekwencje się zbliżają. Ty obserwujesz. Gniew, rozczarowanie, zdrada, wszystko to gromadzi się w twojej głowie, ale ty nadal czekasz. Czekasz na zmianę, czekasz na skruchę, która może nigdy nie nadejść. Cykl się potwierdza. On wraca, przeprasza, obiecuje, że się zmieni. A ty w nadziei na lepszą przyszłość wciąż wierzysz w te same historie. Jednak koszt jest wysoki. Za każdym razem, gdy się przystosowujesz, sytuacja się pogarsza. Za każdym razem, gdy wybaczasz, schemat się powtarza. Nie zdajesz sobie sprawy, ale prawda gromadzi się wokół ciebie. Podtrzymujesz to więzi. Nie dlatego, że jesteś silna, ale dlatego, że wahasz się przeciąć. Tymczasem kłamstwo staje się stałą obecnością. Kiedy rzeczywistość zaczyna żądać swojej części, wszystko, co zbudowałaś na oszustwie, staje się nie do utrzymania. Konsekwencje dotyczą nie tylko jego, one dotykają również ciebie. I teraz musisz podjąć decyzję. Stać w miejscu czy działać? To nie chodzi tylko o niego, to chodzi o ciebie. Prawda już została przedstawiona. Wybór działania jest rozwidleniem w twojej rzeczywistości. Ważysz opcje. Pozostać w niepewności czy skonfrontować bolesną prawdę. Ta niezdecydowanie to labirynt bez wyjścia. A z każdym mijającym dniem kłamstwo staje się rutyną. Ukryte spojrzenia, naładowane milczenie, ciężar nieufności na twoich ramionach. Każdy dotyk, wcześniej słodki, teraz gorzki przypomnienie. Zauważasz, że to nie tylko on. Jest odbicie. Twoja własna rola w tym mrocznym scenariuszu. Co zrobiłaś, żeby zostać wepchnięta w ten ciemny kąt? Co pozwoliłaś? Informacja jest jasna. Zgodziłaś się. On się usprawiedliwia, a ty akceptujesz. Cykl trwa nadal. Każda wymówka brzmi jak odległe echo pustych obietnic. Widziałaś, jak przyjmujesz okruchy. Czekasz na coś, co nigdy nie nadejdzie. Ostrzeżenie jest już jasne. Twoje oczekiwania stają się łańcuchami, które cię do niego przywiązują. Tymczasem życie mija. Możliwości ulatniają się jak dym. Obserwujesz przyjaciół w zdrowych związkach, budujące się życia, podczas gdy twoje istnienie ogranicza się do czekania. To nie jest życie. Pytanie brzmi, jak długo zamierzasz podtrzymywać tę farsę? Jak długo będziesz trwać w tej wyczerpującej grze, wiedząc, że koszt tego czekania to twoja własna esencja. Twoja pewność siebie zanika, twoja samoocena jest kwestionowana, a siła, którą myślisz, że masz, przemienia się w zmęczenie.
Zmęczenie walką pod prąd, wyjaśnianiem tego, co powinno być oczywiste. Szukasz odpowiedzi wszędzie, ale znajdujesz tylko więcej pytań. Frustracja się kumuluje, stając się nieznośnym ciężarem. Twoje myśli krążą. Może jest nadzieja. On może się zmienić. I z tą myślą robisz krok w tył. Pragnienie uwierzenia trzyma cię w niewoli. Każda nieodpowiedziana wiadomość to cios. Każda cisza to nóż w plecy, ale co robisz? Ignorujesz, usprawiedliwiasz. On nie wie, co traci, czy wie i nie dba. Rzeczywistość zostaje zniekształcona. Widujesz się w tej grze w kotka i myszkę. Żyjesz w iluzji, szukając miłości, która nigdy nie była szczera. Jesteś otoczona przez ludzi, którzy widzą, którzy dostrzegają twój ból, ale to, co mówią, trafia na głuche uszy. Nie warto. On cię nie zasługuje. A ty się zastanawiasz, kim jesteś bez tego. Tożsamość rozbita przez emocjonalne uzależnienie. Kim się stałaś? Kimś, kto potrzebuje jego aprobaty, by istnieć? To nie jest twoja historia. To narracja, w którą on chce, żebyś uwierzyła. Jesteś tylko postacią w dramacie, który on kontroluje. Logika rozpływa się w niewylanych łzach. Udręka, bunt. Wiesz, że czas nie czeka. Ślady pozostają. Każde rozczarowanie kształtuje rys w tobie. Ale czego naprawdę chcesz? Patrząc w lustro, widzisz odbicie kogoś, kto kiedyś był całością. A teraz fragmenty ciebie rozpraszają się. Musisz działać. To jest jedyna odpowiedź. Nie chodzi o miłość, ale o twą wartość. Wartość, która została rozcieńczona między wymówkami i złamanymi obietnicami. Nadszedł czas, by zobaczyć nagą prawdę. Zrezygnować z tego, co już nie służy. Uwolnić się od więzów, które trzymają cię w tym błędnym wzorcu. Trwanie w miejscu to nie ochrona, to potępienie. A może wolność nie przyjdzie z przebaczenia, ale z decyzji, by zakończyć to raz na zawsze. Istnieje świat poza tym i zaczyna się w momencie, gdy zdecydujesz się nie akceptować już tego, co nie jest rzeczywiste. Prawda została już przedstawiona. Wybór należy do ciebie. Pamiętasz jeszcze, czym była wolność? Dawno temu śmiałaś się bez namysłu. Lekkość dominowała twoje dni, ale ciężar zaczął się kumulować. Jedna myśl tu, jedna wątpliwość tam. A teraz każde wspomnienie jest okrutnym przypomnieniem tego, co straciłaś. Życie nie czeka, ale ty pozostajesz w bezruchu. Świat tam na zewnątrz się kręci, podczas gdy ty obserwujesz z daleka. Okna się zamykają, a uczucia, które kiedyś były żywe, teraz są echem odległej przeszłości. Stajesz się cieniem samej siebie. Ludzie wokół ciebie to zauważają. Spojrzenia się krzyżują, rozmowy się kurczą. Widzą tę cichą walkę. Przyjaźnie stają się odległe, gdy brak w nich wzajemności. Czujesz oddalenie. Naturalne. Nie można podtrzymywać czegoś, czego się nie karmi. A ty jesteś głodna prawdziwych rzeczy.
Za każdym razem, kiedy próbujesz wyjaśnić swoją sytuację, słowa więzną w gardle. To wewnętrzna walka między pragnieniem, aby być zrozumianą, a strachem przed obnażeniem swoich słabości. Bo w głębi serca wiesz prawdę. Tą prawdę, która boli, gdy się jej dotknie. Pozwoliłaś, aby to się stało. Za każdym razem, gdy on znika, za każdym razem, gdy nie odpowiada, dostajesz cios. Rana, która nie chce się zagoić. Wierzgasz, próbujesz znaleźć wyjaśnienia, uzasadniać coś, czego nie da się uzasadnić. Łatwiej jest wierzyć w nadzieję, niż zaakceptować surową rzeczywistość. Ale życie zmusza cię do spojrzenia w głąb siebie. Czego naprawdę chcesz, na co jesteś gotowa się zgodzić? Tyrania milczenia zmienia się w ogłuszający krzyk dookoła ciebie. Twoja myśl to pole bitwy. Miłość stała się pułapką, a w tym labiryncie emocjonalna zależność rośnie jak potwór. Czujesz się jego zakładniczką. Idea szczęścia zamienia się w miraż, zawsze o kilka kroków, ale niedościgniony. Mówisz sobie, że wszystko się poprawi. Myślisz, że może to tylko tymczasowa faza, ale dni się wydłużają. Nadzieja się wyczerpuje. Kiedy patrzysz wokół, dostrzegasz zmęczenie nie tylko u siebie, ale i u tych, którzy są blisko. Rozczarowane oczekiwania, puste obietnice. Każdy walczy ze swoimi bitwami, ale ty jesteś ciągle ciągnięta z powrotem do swojej. Ta chorobliwa taniec pochłania nie tylko ciebie, ale i wszystkich, którzy próbują się z tobą łączyć. Musisz odzyskać swoją narrację. Historia nie może należeć do niego. Nie możesz być jedynie drugoplanową postacią w życiu, które powinno należeć do ciebie. Wewnątrz ciebie jest głos, który domaga się przestrzeni. Głos, który pragnie być słyszalny i godny szacunku. Ale gubi się on w kakofonii strachu, więc zaczynasz widzieć. Widzisz, że zmiana nie musi być destrukcyjna. Każdy mały krok to akt odwagi. Nie chodzi o natychmiastowe zerwanie więzi, ale o najpierw odbudowę swoich. Zidentyfikowanie, co jest prawdziwe, co służy tobie i co powinno zostać pozostawione za sobą. Pojawi się opór. Przywiązanie objawia się w formie poczucia winy. Próbujesz usprawiedliwiać dobre wspomnienia, szczęśliwe chwile, ale te wspomnienia nie są usprawiedliwieniem dla bólu, który wciąż trwa. Granica między miłością a cierpieniem się zaciera. Musisz określić, gdzie się zaczyna i gdzie kończy. Twoja wartość nie jest związana z kimś, kto cię nie docenia. Możesz dać sobie to, czego ci odmówiono. Samoocena może zostać odzyskana, a wiedza o tym przynosi burzę emocji. Strach, smutek, ale także rzadki przebłysk nadziei. A gdy zaczynasz się ruszać, każdy krok wydaje się ciężki, ale konieczny. Ciężar wątpliwości maleje. Zebrać to, co pozostało z siebie, to proces. Ponowne spotkanie z własną esencją składa się z małych zwycięstw. Zauważasz, że do istnienia nie potrzebujesz jego zgody. Zaczynasz budować nowe więzi, nowe rzeczywistości. Życie nie polega tylko na miłości, ale na miłości do samej siebie na pierwszym miejscu. To jest klucz. Wolność nie polega na ucieczce, ale na wyborze, by nie być już zakładnikiem. Akceptujesz, że ból jest częścią przejścia. Nawet twoja historia ma nowy rozdział do napisania. Gdy podpisujesz nową narrację, słowa stają się potężne. Prawda, naga i surowa, była już z tobą. Teraz nadszedł czas, by obejmować tę prawdę i zostawić to, co już nie służy. To, co teraz budujesz, musi być autentyczne. I kiedy w końcu zdecydujesz się postawić kropkę na końcu historii, która nie należy do ciebie, zaczyna rysować się nowy początek. To, co pozostanie, nie będzie idealne, ale będzie prawdziwe. I to wszystko, czego potrzebujesz. Zasługujesz na to, aby zobaczyć nowe kolory, poczuć nowe tekstury w swoim życiu i nigdy więcej nie pozwól, by echo cieni dyktowało, kim jesteś. Rzeczywistość została już przedstawiona i wybór jest tylko jeden. Widzi się przed lustrem zagubione odbicie tego, czym było i czym mogłoby być. Każda linia na twarzy opowiada historię, narrację walki, ale także odporności. Teraz bardziej niż kiedykolwiek trzeba skonfrontować się z tym, co naprawdę znaczy być żywym. Nie tylko istnieć, ale żyć z celem. Obraz, który widzisz, to mieszanka kruchości i siły. Przeszłość jest tam, jak ciężar, ale także oferuje ci naukę. Zaczynasz czuć ciepło wolności po raz pierwszy od bardzo dawna. I ta wolność nie jest zaproszeniem do chaosu, ale okazją do świadomego wyboru. W sobie nosisz zapomniane marzenia, pragnienia stłumione pod warstwami bólu i rozczarowania. One czekają na szansę na odrodzenie. Co chcesz teraz zrobić? Co naprawdę rozpala twoją duszę? Te pytania rezonują, a każda odpowiedź staje się krokiem poza cień. Związek, który miałeś z nim, mógł być intensywny, ale teraz jest czas, aby odkryć inne możliwości. Przyjaźnie, które się oddaliły, zaczynają wracać. Połączeni przez czas i zrozumienie, stają się nowymi filarami w twoim życiu. Ludzie, którzy widzą poza twoim bólem i rozpoznają twoją wartość. Z nimi na nowo odkrywasz szczere śmiechy i rozmowy, które grzeją. Zdajesz sobie sprawę, że brak wzajemności nie jest wyrokiem śmierci, ale okazją do odbudowy. Jeśli wcześniej twoje szczęście zależało od niego, teraz zaczyna się kształtować poprzez nowe interakcje. Każda przyjaźń to nowy kolor w twojej palecie. I tak zaczynasz proces kolorowania, wypełniając pustkę autentycznymi doświadczeniami. Droga nie jest liniowa i są dni, kiedy wątpliwości nadal szepczą. Sprzeczne emocje rezydują w tobie. Na przykład tęsknota puka do drzwi. Nie tęsknota za dysfunkcyjnym związkiem, ale tęsknota za iluzją, na którą pozwoliłaś zapanować. Tęsknota, która zdaje się chcieć cię przyciągnąć z powrotem, ale wiesz, że to nie jest odpowiedź. To tylko echo tego, co już nie służy.
Media społecznościowe pokazują przebłyski cudzej szczęśliwości, ale unikasz porównań. To jest to, co wybrali, aby pokazać. A ty nie musisz trzymać się tego, co nie jest realne. W tym momencie budujesz swoją własną rzeczywistość. Krok po kroku wybierasz elementy, które składają się na twój nowy świat. Z czasem ból zamienia się w paliwo. To, co wcześniej paraliżowało, teraz napędza. Każdego nowego dnia wyzwalasz się, aby wyjść ze strefy komfortu. Doświadczenia, które wcześniej wydawały się niemożliwe, zaczynają się materializować. Kurs, nowa aktywność, podróż w pojedynkę lub nawet kawa z kimś, kto dzieli twoje niepokoje. Te małe skoki wiary stają się podstawą tego, czego naprawdę chcesz. Znajdujesz nowe hobby, coś, co sprawia, że zapominasz o czasie. Tylko ty, przestrzeń i magia, która wypływa z twojej istoty. To już nie są echa złamanych obietnic. Teraz to przestrzeń tylko dla ciebie, gdzie możesz się słyszeć. Forma odkupienia i jednocześnie odbudowy siebie. Wciąż są bariery emocjonalne do pokonania. Momenty, kiedy pojawia się niepewność, przywołują stare wspomnienia. To normalne, że się wahasz, ale nie pozwalasz, by cię to paraliżowało. Zdolność do działania mimo lęku staje się twoim mantrą. Każdy mały gest to zwycięstwo, a ty uczysz się celebrować te osiągnięcia. W głębi odkrywasz, że stare rany nie muszą definiować twojej przyszłości. Są one częścią tego, kim jesteś, ale nie całym tobą. Zamiast ukrywać, wydobywasz na światło dzienne ból, zamieniając go w mądrość. Pozwalasz sobie czuć, ale nie dajesz się uwięzić. Zrozumienie tego, co się stało, wzmacnia cię. I podczas gdy zagłębiasz się w swoją duszę, zauważasz, że miłość własna to ciągła konstrukcja. Nie coś, co można osiągnąć za jednym razem. Ona rośnie w każdym świadomym wyborze, w każdym kroku podjętym ku temu, co ma sens. Nie musisz już akceptować okruchów. Wzorzec, który cię wcześniej trzymał, nie ma już nad tobą władzy. Nadchodzi dzień, kiedy czujesz się lekko. I patrząc ponownie w lustro, nie widzisz już tylko rysów osoby, którą byłaś, ale kontury osoby, którą się stajesz. Każdy uśmiech jest teraz przypomnieniem twojej podróży. I w tym nowym spojrzeniu widzisz siebie w całości. Prawda ugruntowuje się w twoim sercu i umyśle. Życie nie musi być powtórką tego, co było. Każdy dzień przynosi możliwość przepisania swojej historii. A gdy w końcu decydujesz, że cienie nie będą już dyktować, kim się stajesz, zaczyna się nowa narracja. Nie jesteś już więźniem cudzych kłamstw, jesteś autorką swojego losu, a z tym przychodzi pewność, że najlepsze dopiero przed tobą. Otwierasz drzwi do nieznanego, witając nadzieję. Rzeczywistość została już przedstawiona, a teraz wybór należy całkowicie do ciebie.
Zaczynasz dostrzegać, że twoja istota nie jest osłabiona przez ból, lecz umocniona nim. Każda blizna jest świadectwem odporności. Z zaskoczeniem odkrywasz wewnętrzną siłę, której wcześniej nie znałaś. Małe zwycięstwa się kumulują, tworząc nową siebie. I tak uczysz się tańczyć z życiem nawet pod ciężarem przeszłości. Każdy krok jest aktem buntu, afirmacją, że jesteś więcej niż twoje doświadczenia. Wolność jest na wyciągnięcie ręki.